Was witamy i zapraszamy na wspólną Eucharystię w intencji Was i Waszych rodzin.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Gromadzimy się w świątyni Pańskiej przed ołtarzem Chrystusa, by wspólnie dziękować Ojcu Niebieskiemu i prosić o potrzebne dary Bożej łaski dla was tu zgromadzonych, dla bliskich waszemu sercu, którzy pozostali w domach. A okazją jest rocznica powstania Koła Pszczelarzy w Trzydniku Dużym. W zaproszeniu napisaliście trzydziesta druga rocznica. Tak rozważałem, jaki to czas. Myślę, że było to jeszcze przed wprowadzeniem stanu wojennego, a więc taki pierwszy oddech wolności, kiedy Polacy zaczęli się organizować. A więc jesteście stowarzyszeniem wyższej użyteczności publicznej, jak to określają prawnicy. A więc cele waszego stowarzyszenia są na wskroś szlachetne. I dlatego doczekaliście się właśnie fundacji tego sztandaru, który tutaj z księdzem proboszczem wspólnie poświęcimy.
Sztandar to jest symbol i znak. On ma was jednoczyć. Ma wam uzmysławiać, że jesteście wspólnotą. Jako chrześcijanie katolicy pamiętamy wszyscy o słowach Pana, obyście wszyscy byli jedno. Tak jak Bóg w Trójcy Świętej jedyny stanowi tajemnicę wielkiej jedności, tak i my w dążeniu do Ojczyzny Niebieskiej nie kroczymy indywidualnie, tylko we wspólnocie. Tą fundamentalną wspólnotą jest rodzina, później parafia, a jeszcze inne społeczności, tak jak społeczność wasza, której sztandar poświęcimy i z tej okazji się gromadzimy, która ma takie, a nie inne zainteresowania. Mianowicie troską waszą jest ten pracowity robak, o którym mówi także liturgia Świętego Kościoła. I to w Wielką Sobotę, śpiewając tak zwany egzultet, hymn o zmartwychwstaniu, właśnie jest tam wymieniona pracowita pszczoła. Mówię robak, choć to w określeniu biologicznym powinno się mówić owad, ale oczywiście w tych rozróżnieniach nie będziemy się tutaj specjalizować. A więc, moi kochani, cieszę się, że tutaj jestem z wami. Dziękuję za zaproszenie, a więc prezesowi i waszemu tutaj stowarzyszeniu z Trzydnika Dużego, że możemy wspólnie się najpierw pomodlić. I tak powinno być w naszym życiu chrześcijańskim. Od Boga, jeśli będziemy zaczynać, wszystko będzie miało dobry koniec. I wy, że tutaj się przyszli, rozpoczynając właśnie taką sztandarową działalność od ołtarza, miejmy nadzieję, że będzie temu towarzyszyć Boże błogosławieństwo. By Bóg nasze modlitwy przyjął i wysłuchał, stańmy przed Nim w prawdzie i uznajmy, że jesteśmy słabi i grzeszni. A jeszcze raz powtarzam intencję, w intencji właśnie waszego stowarzyszenia, pszczelarzy w Trzydniku Dużym, waszych rodzin. Jak powiedziałem, całych, całej wspólnoty. A więc niech ta modlitwa będzie owocna, niech nas ubogaci, a Pan to wszystko, co w naszych sercach, przyjmie i wysłucha.
Siostry i bracia, zebrani pszczelarze, sztandary i chorągwie są oznaką wspólnoty. Ich poświęcenie dotyczy przede wszystkim ludzi, których łączą sprawy wspólnego celu lub ideału. Mogą być poświęcane sztandary i chorągwie tylko takich stowarzyszeń i organizacji, których założenia nie są sprzeczne z nauką i celami Kościoła. Sztandary, które noszą na sobie wizerunek świętych, mogą być również poświęcane odpowiednimi modlitwami ku ich czci. I w tym przypadku myślę, że tutaj macie właśnie piękny sztandar i dlatego przed ołtarzem dokonujemy tego poświęcenia. Błogos- Błogosławiony bądź, Panie Boże nasz, który przez Syna Twojego Jezusa Chrystusa powołałeś do życia Twój Kościół święty jako sztandar wzniesiony na, dla narodów, aby rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. Racz pobłogosławić ten sztandar, aby ci, którzy się wokół niego gromadzą i którym on, których on przewodzi przez wstawiennictwo Najświętszej Maryi Panny i świętego Ambrożego, zawsze przyznawali się i wspólnie uświęcali, żeby nikt z nich nie zginął, ale by wszyscy doszli do wiecznej szczęśliwości. O co Cię prosimy przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Hej, osa, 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 po czemu tatarka? Hej, osa, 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 po czemu tatarka? Powiem ci, ja powiem, po trzy grosze miarka. Powiem ci, ja powiem, po trzy grosze miarka.
Jest drużyna, jest przez caluśką wieś. Wydeptała ją ta Jak nosiła jeść.
Wydeptała ją Kasieńka, jak nosiła jeść. Jakieś nosiła, Boga prosiła, oj, żebym to mój Jasieńku, jam twoją była. Oj, żebym to mój Jasieńku, jam twoją była.
Macha, panie wesoły!
Tańcuj macha, dam ci piru, tańcuj macha, dam ci dwa. Jednego mi mama dała, drugiego se upiekła. Jednego mi mama dała, drugiego se upiekła.
Cygan!
Sztandary są przede wszystkim po to, żeby y, są znakiem pewnej jedności ludzi, którzy mają y, przed sobą jakieś cele, nie? I zawsze one były y, no, tym znakiem, że wokół y, siebie gromadziły ludzi. I nawet historycznie y, sięgając, to nawet kościelne sztandary były tymi symbolami, które łączyły właśnie poszczególne społeczności, nawet w czasie powstań były używane powiedzmy jako znaki rozróżniające powiedzmy dane, dane społeczności, powiedzmy powstańców, patriotów i tak dalej, nie? Dlatego, no i to od najdawniejszych czasów jest powiedzmy rzecz znana w społeczności ludzkiej, nie? Dlatego, dlatego i przysięga na, na sztandar, na chorągiew, bo to takie powiedzmy zamiennie się używa, nie? No i, i był znakiem też rozpoznawczym dla, dla większej społeczności, na przykład y, poszczególne jednostki miały swoje sztandary wojskowe, nie? Które były takim tych znakiem rozpoznawczym dla nich, także to, to symbolika bardzo, bardzo stara i szlachetna, nie? I, i oczywiście zawsze sztandar cieszył się wielkim szacunkiem. A z tego powiedzmy powstała też, od sztandaru wzięła początek flaga, jako symbol danej społeczności, nawet narodowej, dajmy na to, nie?
Jakżeś całował, toś potrzebował. Jakżeś całował, toś potrzebował. Będziesz ty Antek, będziesz ty Antek, będziesz ty Antek bardzo żałował. Będziesz ty Antek, będziesz ty Antek, będziesz ty Antek bardzo żałował. Jak znów dziewczyna chłopca dostanę, jak znów dziewczyna chłopca dostanę. Ty z grubą Kaśką, ty z grubą Kaśką, ty z grubą Kaśką gorzko zostaniesz. Ty z grubą Kaśką, ty z grubą Kaśką, ty z grubą Kaśką gorzko zostaniesz. Kalina w lesie pochyliła się, Kalina w lesie pochyliła się. Antek z Marysią, Marysia z Antkiem, Antek z Marysią dogadali się. Antek z Marysią, Marysia z Antkiem, Antek z Marysią dogadali się.
W ostatnim okresie dało się zauważyć, że pszczelarstwem zajmują się ludzie ty, ty, starsi, ale w ostatnim okresie zaczynamy też i odczuwać, że, że, że duże zainteresowanie wzrasta wśród młodzieży. To młodzieży takiej w wieku może trzydzieści czterdzieści lat, ale i w taki, u takiej młodzieży, która ma szesnaście siedemnaście lat, mówię tutaj o swoim technikum pszczelarskim, które jest jedyne w Polsce, no w, w tym roku do naszego technikum przyszło ponad trzydzieści osób, <clears throat> co było niespotykane w ostatnich latach. To jest dowód na to, że, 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 że ludzie zaczynają zwracać uwagę na pszczoły, na pszczelarstwo. No, nie musimy chyba mówić głośno, że, że, że od pszczoły dużo zależy w tej naszej kochanej przyrodzie. Choćby nawet taki fakt, że jedna trzecia ty, ty, produktów spożywczych, które codziennie na nasz, gości na naszych stołach, to z udziałem pszczół jest. To proszę tak zapamiętać sobie. Jeżeli chodzi o pszczelarski biznes, to ty, wiele, wiele młodych osób podejmuje się właśnie prowadzić pasieki zawodowe. I ci zawodowi pszczelarze to przede wszystkim młodzi ludzie. Nikt z, ze starszych nie porywa, nie podejmuje tej, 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 tej drogi. Zapewne to jest zasługą chyba rodziców, którzy wy, wychowali w, w tym duchu, żeby interesować się tym, tym pszczelarstwem.
trzydzieści dwa lata działalności organizacji. Organizacja musi dojrzeć i myślę, że dobrze się stało, że akuratnie tutaj w dawnym powiecie kraśnickim, który znowu ta miejscowość powróciła znowu do powiatu kraśnickiego, no mam o tyle przyjemność, że tutaj pracowałem jeszcze za Polski Powiatowej i wiele ludzi znam, spotkałem się dzisiaj. A wręczenie sztandaru jest to moment szczególny dla organizacji. Myśmy przeżywali wręczenie sztandaru w Wojewódzkim Związku Pszczelarzy, w Kraśniku na jednych z kraśnickich spotkań pszczelarzy. To, że wartość sztandaru jest znaczna, to widać było o powadze poświęcenia sztandaru, pięknym przemarszu, odznaczenia tych ludzi, którzy włożyli wkład w pracę na rzecz i rolnictwa, i pszczelarstwa w szczególności. Tutaj te tereny Rzeczycy Ziemiańskiej i gminy Trzydnik są obfite w pożytki, ale są też niejednokrotnie takie wypadki jak wytrucia pszczół, które miały miejsce kilka lat temu, gdzie zostało totalnie wytrutych kilka pasiek poprzez nieumiejętne zastosowanie środków ochrony roślin. Były sprawy sądowe i dlatego pszczelarze tychże okolic dbają o środowisko przyrodnicze, współpracują już teraz z rolnikami, by wykonywać zabiegi w sposób właściwy. Bo nie ukrywam jednej rzeczy, że nie da się prowadzić w tej chwili nowoczesnego rolnictwa bez chemii, ale chemia nie może zabijać ani pszczół, ani też niszczyć człowieka. A pszczoła jest bardzo czułym barometrem, bo najpierw pszczoła ginie, a później człowiek też może się zakończyć. Nie wiadomo dlaczego, co i jak.